Witam Państwa. Nazywam się Piotr Rutkowski. Jestem młodym, pracowitym i ambitnym chłopakiem. Także nie boję się powiedzieć ludziom prawdy w oczy. Można wręcz powiedzieć, że jestem szczery aż do bólu. Od strony takiej zawodowej jestem przyszłym studentem politologii na UW oraz członkiem Kongresu Nowej Prawicy. Naprawdę chcę pomagać swojej partii oraz mam nadzieję, że w przyszłości ona coś osiągnie i zmieni Polskę. Startowałem już w jednych wyborach na radnego Warszawy, przy którym oczywiście dla mnie osiągnąłem sukces, gdyż 6% poparcie na płaszczyźnie całej listy tylko w mojej dzielnicy, jak na mało znane i mało lubiane wtedy jeszcze Wolność i Praworządność, to jest jak dla mnie duży sukces. Postanowiłem założyć V-bloga, gdyż chciałbym się z wami dzielić moimi spostrzeżeniami oraz poglądami, a także na niektóre sprawy takie już absurdalne, no zwracać uwagę po prostu. Mam nadzieję, że mój V-blog wam się spodoba. Nie będę też tak często wstawiał filmików, bo wiadomo, brak czasu i tak dalej, ale postaram się robić to w miarę regularnie. Oraz jeżeli chcielibyście zadać mi jakieś pytanie, możecie oczywiście napisać w komentarzu do byle jakiego filmiku. Przy kręceniu następnego postaram się wam na to odpowiedzieć. Dziękuję Państwu, życzę miłego dnia i do widzenia.